Misję.
forty-seven, this is Diana from agency. We're all happy you're back doing business for us. This mutual arrangement we made to rescue your friend and mentor, Father Vittorio, means you will have to take care of a number of Mafia members residing at the Villa Borghese, where he is kept hostage in the basement. Prime target is Don Giuliani. Security is not exactly lax, plenty of guards roaming the mansion compound. However, don't expect to free Vittorio just like that. The Don is running a tight ship, and if alarmed, he will probably kill the hostage and escape. They're used to people coming to pay respect, ransoms or bribes, but they are alerted by unusual activities. Check out the map we have of the grounds. Buena Fortuna, forty-seven.
No i tak, ludziska, słuchajcie, jak będę kręcił wszystkie misje z Hitmana, ja na, na początku każdej z misji będę robił sobie króciutkie cięcie. Okej. No to jesteśmy po tym cięciu. To jest ludziska spowodowane tym, jeśli bym musiał zaczynać od początku misję, no to tak to będzie właśnie wyglądać. Bo naprawdę ja już kupę czasu nie grałem w Hitmana, mogę mieć z tym problemy. No i mianowicie, ludziska, w tej misji możemy się dostać do mm, posiadłości na trzy różne sposoby. Pierwszym jest przemycenie broni w skrzynkach i przebraniu się za dostawcę żarcia. E, drugim jest ten listonosz, a trzecim jest ochroniarz. I to jest taki mały easter egg też od twórców. Jeśli ktoś z was będzie miał lornetkę, ten ochroniarz sobie um, siura palcem. Od ręki. Po prostu jest tak śmiesznie wygięty, że no, to tak wygląda. Okej. Dziękuję temu koledze. E, najprostszym sposobem zabicie e, e, zabicie naszego celu jest skorzystanie z snajperki, która znajduje się w tym garażu. Ale powiem wam, że nie polecam tego sposobu, bo jest ciężki na dostanie się do tego naszego celu. Najprostszym jest to, zaraz wam pokażę, jest po prostu przejście przez całą posiadłość i zakradnięcie się do o, biura tego kolesia.
Okej, no właśnie, z biegami mogą być problemy. Ktoś może nas no, wykryć i będą problemy. A tam jest nasz koleżka, który gra sobie w golfa na balkonie, też jest dosyć ciekawy motyw. Naprawdę, ludziska, gdyby nie te bugi, Hitman dwa jest dosyć klimatyczną produkcją i dosyć przyjemną. Szkoda, że nie ma żadnego, żadnej łatki wypuszczonej właśnie na poprawienie sztucznej inteligencji. Ok, przejdziemy sobie tędy. Yy, właśnie, listonosz by się dostał tamtą stroną, ale zostanie, przeszu-
Minchia come sono bravo. Mi possono chiamare il campione del mondo.
zostanie przeszukany. Tak samo jak ten... Tak samo jak yy, yy, listonosz, a ochroniarza nikt na dzień dobry nie będzie przeszukiwał. Okej, teraz ja bym musiał się dostać dostać do... O fucking shit. I chyba spieprzyłem to ludziska. A dobra, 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 nie idzie za mną, całe szczęście. E, ludziska, fundamentalną zasadą taką już, nie wiem czy wam mówiłem, czy nie, jest śpieszyć się powoli. E, nic na siłę, musicie troszeczkę sobie przeanalizować wszystkie e, ruchy na mapie przeciwników. Okej. Jakaś kucharka się tam drze. O, i najlepiej się dostać właśnie tym oto sposobem na górę dachu. E, raczej nikt, nikt nas tutaj nie zauważy. A spokojem sobie możemy tutaj przejść. To są małe bugi z e, dźwiękiem niestety. No ale to z tego się właśnie ludziska cała gra e, Niestety tak się dzieje. Dobra, zobaczmy, czy mogę tutaj tak sobie bezpiecznym... Yy, bezpiecznie wyciągnąć ten, tą broń. O, idzie nasz cel. Może tutaj sobie wyjdę jeszcze na chwilę i poczekam. Yy, teren willi, drugi poziom. O, właśnie idzie. Teren wokół willi, jeszcze raz drugi poziom. On się powinien teoretycznie obrócić. Ok, dziękuję. Sprawa załatwiona. Dlatego kocham tą broń. Klucz do pokoju. Colt Python. To sobie weźmiemy. No i cele misji zostały zaktualizowane. Sobie ze spokojem mogę teraz wyjść. I teraz moje pytanie teraz było takie, czy ja mogę tutaj sobie bezpiecznie przejść po tym gzymsie? Taki mały bug. O, obudził się ochroniarz. Chyba skopowali, że... Okej, strażnicy teraz szukają podejrzanego ochroniarza. O, i tak się właśnie trybem właśnie ja przedostaję zazwyczaj do centrum.
Diana, he's not in the basement. They must have moved him.
forty-seven, this is Diana from agency. You're probably right. Recent satellite footage suggests a priest being dragged along by four bearded Russian-looking types in uniform.
Okej, cele misji zostały zaktualizowane, super. Okej, jak to... Okej, super wiedzieć, że strażnik znalazł ciało szefa mafii. Hmm. Spróbujmy jakoś tutaj szybko hmm, uciec z tej willi, żeby nikt mnie nie zauważył. E, teraz ludziska taki motyw, możemy sobie do kolekcji zabrać broń. E, właśnie jest to ta snajperka. I jeszcze jedna sprawa. Um, z terenu tej mapy można uciec na dwa sposoby. Jeden wychodzić na piechotę, a drugi jest taki, że um, możemy uciec przez, yy, przez ten samochód, wyjeżdżając bramą i uciekając. Yy, druga sprawa, możemy też wywinąć jeden numer, że mogę zabić jednego z, ochronie...
Guarda, allarme!
z ochroniarzy, no i tutaj zrypałem. Niepotrzebnie. Eee, no i się gnojec obudził. Cholera jasna, niedobrze. Okej, niech mnie szukają. Ja sobie bezpiecznie opuszczę i załatwię to, co muszę.
Diana, he's not in the basement. They must have moved him.
forty-seven, this is Diana from Agency. You're probably right. Recent satellite footage suggests a priest being dragged along by four bearded Russian-looking types in uniform.
A ludziska, no żeby uciec właściwie tym samochodem, to musimy zabić brata tego Giuseppe. A druga sprawa, możemy jeszcze spróbować uśpić jeszcze raz tego naszego typka, co stoi w gaciach. A i właśnie, ludziska, poziom chloroformu zależy, zużytego chloroformu zależy, jak długo koleś będzie spać. Ja sobie zużyję, no nie wiem, tak z... O, dwa. O właśnie, został jeden. Mamy na razie spokój. Ze spokojem, ludziska, weźmiemy sobie tą broń. I druga sprawa. Wpis- ja kiedyś wpisywałem kod na nieśmiertelność przy grze. Mm, ten samochód, jeśli staniemy przed odjeżdżającą furgonetką, która będzie uciekała, czy to tam cokolwiek robiła, to wywiezie nas poza teren mapy. Taka ciekawostka.
Ok, ja się tutaj przebiorę swoje ciuchy. No i opuścimy, zrobimy to klasycznie. Czyli nikt nie widział, że tutaj jesteśmy. Jest spoko, mamy jeszcze snajperkę do kolekcji. No i to jest tak właśnie wygląda ludziska ucieczka na piechotę. Za uzyskanie statusu Silent Assassin, sorry, otrzym-, otrzymałeś bonusową broń. A M T Hand Barrel S D. Ok, dziękuję. Eee, wystrzelone pociski jeden. Eee, bliskie utarczki zero, strzały w głowę zero, alarmy zero, zabici wrogowie zero, zranieni wrogowie zero, zabici niewinni zero, skrzywdzeni niewinni zero. Poziom trudności normalny, zapisy dwa. Cichy zabójca, postęp jak widzicie wszystko, agresja zero. Czas osiem minut trzynaście sekund. E, słuchajcie, jeśli chcecie zrobić właśnie status cichego zabójcy, możecie zabić dodatkowo jednego wroga. To nie wpływa tam za, za bardzo na e, status misji. No i oczywiście tu mamy jeszcze podsumowanie, ale to będzie w kolejnym odcinku. No i to są nasze handballery S D. Hardballery, sorry. E, tu jest ta snajperka. No, nie wiem, czy Liska będę kolekcjonował wszystkie bronie, ale to jest po prostu taki smaczek. E, nie wszystkie bronie też udało się na pewno skolekcjonować, bo tutaj mamy e, nóż e, bojowy, skalpel. No i właśnie, no ni cholery nie wiem, co tam miałoby wisieć na tym ostatnim haczyku. Mamy kij golfowy, to mogliśmy zdobyć w pierwszej misji. E, siekiera i katana. Tu widzicie kuszę, Draganow, e, snajperka. Ją można zdobyć w jednej z misji w dosyć ciekawy sposób. E, ona była w demku dostępna. Tam z takim zajebistym celownikiem, podobno do tamtej, co pośrodku snajperki, można zdobyć w Japonii. No i tu oczywiście jest dubeltówka, Spas dwunastka, ciężki karabin maszynowy, znaczy R K M, sorry, ręczny karabin maszynowy i snajperka, którą można zdobyć w Bagdadzie. To mamy Kałacha, M cztery, Obrzyna, M P pięć, M P pięć z tłumikiem, czy to może troszeczkę inaczej się nazywa, ale chyba to jest M P pięć z tłumikiem, no i Uzi. No i oczywiście jeszcze takie pomniejsze bronie. Tu możemy sobie postrzelać z handballerów. Jak widzicie, troszeczkę broń ściąga do góry. Możemy sobie tutaj wytestować każdy rodzaj broni. O, widzicie? Za każdym razem musicie e, robić kolejne, kolejną poprawkę na cel. I nieśmiertelny laptop. <laughs> Taka ciekawa.